Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym nagraniu z głównego konta TEDEIK. Ostatnio wbijaliśmy 630 level, ale zanim wbijemy 635, pojawił się 632 i coś wyjątkowego. Udało nam się przekroczyć w podstawie 138 tysięcy inteligencji, co daje nam ponad 300 tysięcy inteligencji łącznie. Oczywiście moglibyśmy mieć jej troszeczkę jeszcze więcej, ale dalej itemy mamy rozwinięte razy 10, a inni topowi gracze już pewnie razy 15, razy 16 albo i jeszcze więcej. Mamy trochę zalegającego metalu i kryształów, ale poczekamy sobie gdzieś do świąt. Chyba że jeżeli coś ciekawego wypadnie, no to wtedy się przebierzemy. Może nawet, nie wiem, na Halloween, które jest już za parę dni, czy może jeszcze na coś innego w trakcie, żeby wtedy zbliżyć się do pokonania Zeusa. Najbardziej by chyba nam się przydała broń, bo jak widzicie, ona jeszcze pamięta czasy Wielkanocy, no to już pół roku, jeżeli dobrze liczę, minęło. Więc dzisiaj pokażę Wam no taki zwykły dzień 632 levela, bo to jest też dosyć ciekawy level, bo wtedy właśnie możliwości wygrania u hazardzisty sięgają maksimum, czyli za 3 kostki dostajemy 4 miliony, za 4 kostki dostajemy w normalny dzień 20 milionów, no i za 5 teoretycznie powinniśmy dostać te 100 milionów. Więc jeżeli nam się uda kiedyś zrobić 5 kostek w event Golda, czyli złote zbiory, no to dostaniemy te pół miliarda. No to już będzie bardzo, bardzo fajnie. Ale czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy. Plus jest taki, że może częściej będziemy wygrywali też na tym levelu. No i chyba już też kopalnia, która ostatnio też widzieliście, że jest na setnym levelu, daje już chyba maksa, bo coś zbyt piękna liczba się pojawiła. Jeżeli chodzi o stajnie, czyli nasze pupile, no to owoce gromadzone są na zimę, nie wiadomo co będzie. 4 już mają powyżej 2K, tylko jeszcze nam została ta woda. Dopiero jak woda będzie miała też ponad 2000, wówczas już wszystko co będzie ponad będziemy sobie wymieniali i sprzedawali na wyprodukowane przez wiedźmę te różne potki, bo już teraz też potki są za 10 milionów każda, więc dostajemy z kalendarza jakąś potkę, no to po prostu ją też od razu sprzedaję. Patrząc realnie, powinno się udać ten 635 level wbić do końca roku, a może nawet coś ponad to, zależnie od tego, jakie będą eventy. Trochę też mam, jak widzieliście, tych pomarańczowych beryli, ale ich nigdy nie za wiele, przydałyby się jakieś nowe, ciekawsze. Tu sobie pokonaliśmy Gimmikisa, Top 2 naszego serwera, choć niekiedy jest top 1, jak wszyscy wiecie, ta gra działa jak działa. W podziemie jesteśmy dosyć nisko w top 10, choć mamy już wszystko na, czyli tego Władka na 4800 z hakiem. A na międzynarodówce mamy Diablicę, też super gracza. O, udało nam się tym razem wygrać, bo to różnie naprawdę na tym to bywa. No tutaj to słowo potwierdzenie moich słów. Chciałem wam też pokazać, czyli nasze zbiory są, więc jest jakaś szansa. Oczywiście na Zeusa dalej mamy 0,0%, ale już były takie ciekawsze próby, nawet gdzie zostało mu około 4 milionów czy miliardów życia. Tak, chyba raczej miliardów, tak. No bo Zeus jest potężny i mocny. Więc zaczynamy sobie robić awkę, żeby wam nie przeszkadzać, bo już pewnie macie mojego głosu troszeczkę dosyć. No więc posłuchacie sobie, nie wiem, coś od DJ-a Slima.
Zbliżamy się już do końca realizowanej dzisiejszej awki. No tak, standardowo powiedzmy wyszło. I tak musimy nadrabiać później kopalnią, no żeby pamiętać co najmniej co półtorej godziny wejść na smartfona i tam po prostu ją kliknąć. Też dużo razy musieliśmy lekko przerwać i wyrzucać itemy, które nam się pojawiały. No bo też mamy zawalone jeszcze epikami. A dzisiaj też może nam jakieś epiki jeszcze wpadną, bo jeszcze to wszystko jest oczywiście przed nami. Tu oczywiście zwiększyć wytrzymałość 3 razy. Trzeba byłoby to zrobić. O, też mamy przygodomat, więc trzeba go odbierać, bo jutro już będzie, wtedy byśmy 10 stracili. Na to nie możemy sobie pozwolić. Dobrze, że jest tam możliwość, żeby zrobić dużo szybsze pokazy. Póki co większość jednak wygrywamy od razu, więc to też dobrze zwiastuje. Może gdzieś 350-360 milionów będzie. Zaraz się przekonamy. No, pomiędzy 354, choć taka tego expa malutko, no tyle co tak naprawdę sekretna misja z dzisiaj. No tak średniawo właśnie musimy sobie rozbudować tą naszą wytrzymałość te 3 razy, żeby dostać te 11 milionów, bo to jednak tak realnie to jest gdzieś 1/3 expa z dzisiejszej, z całego dnia powiedzmy awki. Bo Akademia jak pokazuje, tak pokazuje, to istna tragedia, też później wam oczywiście to pokażę. Tymczasem spróbujmy naszego szczęścia. O! Epicka broń, żeby się udało jeszcze raz, będzie Aj. Ale chociaż coś ciekawego dostaliśmy, szkoda, że nie ma dziurki. Ale super rozrzut, bardzo super rozrzut. Lepszy niż w tej mojej broni. Oczywiście runkę możemy sobie podmienić, tak trzeba będzie zrobić. No i trochę byśmy na tym zyskali. To by nas przybliżyło trochę do Zeus, bo to nawet lepsza broń niż to, co mamy jeszcze w ekwipunku. Trzeba się nad tym poważnie zastanowić. No i jak nic się nie zmieni w ciągu najbliższego tygodnia, no to chyba jednak kolejny odcinek zobaczycie TEDEIK z nową bronią. O! Wow. Oczywiście to nie jest żaden podkręcony drop, teraz mamy dziurkę nawet, więc myśmy na tym zaoszczędzili, no ale trochę rozrzut troszeczkę słabszy. Więc chyba jednak tamtą różdżkę pierwszy bym jednak wybrał, no i trudno zainwestować w wymianę run, no i zainwestować w zrobienie dziurki. Może jeszcze będzie jakaś broń razy 3 plus 4. Tutaj nam się nie uda, tu też chętnie przygarniemy. No i ostatnia szansa. No niestety nie, ale i tak wyszło lepiej niż myślałem. Także mamy broń. No bo też zawsze liczyłem, że na jakichś legendarnych lochach, które były tam parę tygodni temu, żeby coś dostaniemy, ale realnie jak to bywa, nic. Żadnej broni. Jedyna jak na razie broń była na pierwszych legendarnych lochach, gdzie było te słynne 200 komnat, które były lekkim przegięciem, ale już dużo golda wtedy można było zdobyć. No i niektórzy, którzy nie szczędzili sobie tego rzeczywistych funduszy, inwestując w grę, naprawdę wtedy sobie poszaleli, a inni, którzy grali bardziej free to play lub po prostu nie chcieli tracić tych grzybków, no to tak skończyli. Póki co dziękuję Wam, do usłyszenia wkrótce.